Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Magik. Dzisiaj wiadomości CTE, a dokładnie kilka informacji na temat Smoczej Doliny, dokładnie informacji, jakie zaszły w mapie, a także kilka informacji o tym, nad czym w tym momencie pracują w CTE, ponieważ w tamtym tygodniu pojawiła się właśnie aktualizacja w CTE, no ale niestety ze względu na to, że nie mam dostępu na konsoli do brania udziału właśnie w tej inicjatywie, musiałem niestety czekać na to, aż Bart użyczy mi swojego gameplayu, za co oczywiście chciałbym mu od razu podziękować. No i także troszkę zajęło, żebym właśnie skompletował te wszystkie informacje. Nie ma tego za dużo, no ale zawsze staram się Was informować w miarę na bieżąco, co się dzieje. Także dlatego wypuszczam ten materiał. No i jak zapewne też wiecie, mapa jest już praktycznie na ukończeniu. Myślę, że dzielą nas dokładnie tygodnie od jej wypuszczenia. Zresztą DICE pokusiła się nawet w tamtym tygodniu o mały filmik właśnie promujący tą mapę, także myślę, że już jest wszystko gotowe. Tryby praktycznie wszystkie zostały już przetestowane. No i ostatnia aktualizacja do CTE zbytnio dużo też nie wniosła, bo były to raczej tylko wizualne poprawki, jak na przykład dodanie poszycia, czy dodanie większej ilości drzew w poszczególnych lokacjach, no ale dzięki którym mamy troszkę więcej opcji do ukrycia się za nimi, do flankowania przeciwnika, czy ukrycia się przed pojazdami. No i większość tych wizualnych zmian podyktowana była próbą optymalizacji, żeby w dniu wypuszczenia działało to oczywiście na mniej wydajnych komputerach, a także na konsolach nowej generacji. Co do starszych konsol to nie mam pojęcia, bo chodzą pogłoski, że w ogóle się nie ukaże, no ale oczywiście są to niepotwierdzone informacje. No ale w efekcie tych wszystkich zmian, mgła, która spowijała dolinę, została całkowicie usunięta i teraz wszystko widać jak na dłoni. I może dla takich ludzi jak ja jest to tylko mała kosmetyczna zmiana, ale dla tych, którzy grali w Battlefield 2, nie jest to zmiana, która się podobała. Odezwały się już głosy niezadowolenia właśnie hardkorowych fanów, którzy twierdzą, że właśnie ta mgła była sztandarowa dla tej mapy i nie tylko dlatego, że dzięki niej mamy oddany klimat właśnie tamtej mapy. Nie jest to tylko czysto wizualne podejście, ale jest to też dlatego, że dzięki właśnie tej mgle pojazdy naziemne, jak czołgi czy lawki, mają ochronę przed pojazdami, które znajdują się w powietrzu, ponieważ przez mgłę miały one właśnie utrudnione zadanie, żeby nas szybko namierzyć. Niestety DICE nie pokusiła się jak do tej pory o wytłumaczenie powodów usunięcia tego efektu, no ale jak krążą pogłoski, ma to jakiś związek z ponownym właśnie umieszczeniem mobilnej opelotki Na tej mapie, co moim zdaniem nie jest dobrym pomysłem. Wolałem, jak ją usunęli i tutaj chyba nie muszę podawać powodów, bo chyba każdy zna dokładną odpowiedź. Jak już jesteśmy przy pojazdach, to usunęli łodzie szturmowe z tej mapy, co moim zdaniem jest naprawdę dobrym pomysłem, ale z dwojga złego to już chyba wolałbym mieć do czynienia z łodzią niż z opelotką właśnie na tej mapie i wolałbym, żeby one zostały, a usunęli opelotkę, no ale widocznie DICE oraz także gracze, którzy grają, którzy biorą udział w testowaniu właśnie na tej mapie, wiedzą lepiej, co tam się sprawdza. Wszystko zresztą wyjdzie w przysłowiowym praniu. Z dobrych wiadomości na temat zmian na mapie mamy takie, że naprawy mostów, a dokładnie ich czas został zmieniony. Teraz jest on niższy niż poprzednio, co wydaje się być dość dobrą decyzją w porównaniu właśnie do poprzedniego czasu napraw, który był o wiele za wysoki, ponieważ rzadko kto chciał się narażać po prostu na ogień nieprzyjaciela i te mosty naprawiać. Jak już jesteśmy przy mostach, to także obrażenia, żeby je zniszczyć, są inne i w tym momencie wystarcza nam tylko jeden RPG do zawalenia całej konstrukcji. No i na koniec informacji o mapie, a raczej zmianach, jakie na niej zaszły. Mała zmiana w ładowaniu mapy, którą myślę, że fani Battlefielda 2 przyjmą naprawdę z radością, a jest to oryginalna muzyka, którą możemy słyszeć w tle, a która towarzyszyła właśnie tej mapie w trakcie jej ładowania. A dla tych, którzy nie mieli przyjemności w tą mapę pograć w oryginale, myślę, że też naprawdę pozytywna zmiana od tego militarnego dubstepu, który znamy z Battlefielda 4. No i teraz przejdziemy do kilku zmian, jakie wniosła właśnie łatka dla CTE, a które myślę, że pojawią się prawdopodobnie wraz z zimową aktualizacją. Oczywiście nie ma ich za wiele, co myślę, że wielu graczy naprawdę przyjmie z ulgą, a też myślę, że świadczy o tym, że coraz bardziej właśnie ta gra działa nam sprawniej, no i nie ma w niej już co poprawiać, albo nie zostało już w niej wiele do poprawy. No i wreszcie został poprawiony błąd z granatami zapalającymi, z którymi nie tylko Battlefield 4 się boryka, bo one występują także w Hardline, z tym wyjątkiem, że tam jest to błąd, który występuje w koktajlu Mołotowa, a chodzi o to, że jeśli nasz granat czy przeciwnika granat wybuchnie tuż przy ścianie, mimo że dzieli nas właśnie ściana od niego, to wciąż jesteśmy w stanie zabić przeciwnika lub zginąć w zależności od tego, kto ten granat rzucił. Nawet gdy ściana jest solidna, ona nie gwarantowała nam schronienia i myślę, że było to naprawdę uporczywe na takich mapach jak Metro czy Locker, no ale na szczęście to wszystko zostało już naprawione, no i obrażenia nie przedostają się już przez ścianę. I teraz przejdziemy do wyrzutni. W ostatniej łatce igła miała otrzymać nielimitowane namierzania wertykalne, no ale niestety takiego nic się nie wydarzyło. Odległość, a dokładnie wysokość, na jakiej jesteśmy w stanie namierzyć wrogi pojazd latający, niestety pozostała taka, jak była poprzednio. Nie mam w tym momencie informacji, dlaczego tak się stało, co było, czy jest nadal przeszkodą, żeby taka mechanika mogła być w grze, no ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ zasięg został nam zwiększony z 450 metrów do 580. Może i nie jest to samo, co nieskończone wertykalne namierzanie, ale myślę, że jest to lepsze niż nic. No i oczywiście zwiększa nam to szansę na namierzenie celu. Ostatnia zmiana, którą Wam mam do przedstawienia, to wydłużenie czasu przy zmianie dowódcy drużyny i dla tych, którzy może nie wiedzą, ostatnia aktualizacja wprowadziła właśnie pewne mechanizmy, które zmieniają nam dowódcę drużyny, gdy ten nie reaguje na pytania o rozkazy i teraz to zostało zmienione i ten nasz czas potrzebny do zmiany wynosi 60, a nie 30 sekund, jak to mamy obecnie w grze. Oczywiście wszystko jeszcze może się zmienić, ponieważ jest to testowane, wszystko o tym, o czym dzisiaj mówiłem, no ale myślę, że w takiej lub lekko zmienionej formie prawdopodobnie ukaże się w zimowej łatce. Także to by było na tyle w moim materiale. Mam nadzieję, że on się podobał. Jeśli tak, to zapraszam oczywiście do polubień. Piszcie swoje zdania i opinie o tych wiadomościach, które Wam przedstawiłem w komentarzach, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym materiale.